W, co mnie zaskoczyło, na pewno w, po trzech wygranych meczach wyjazdowych byłem przekonany, że, że na Ergo w, postawimy przysłowiową kropkę nad i i zapewnimy sobie pierwsze miejsce w, w przed fazą play-off, jednakże stało się zupełnie odwrotnie, zupełnie e, byłem zaskoczony tym, że nie mogliśmy zwyciężyć w, w trzech kolejnych meczach i to na pewno troszeczkę podburzyło moją wiarę w to, że, że w to pierwsze miejsce zdobędziemy, jednakże w, po, po tych trzech porażkach zaczęliśmy grać znowu własną koszykówkę i to było zdecydowanie przyjemniejsze dla oglądania i to w, również wyzwoliło mnie w dużo więcej radości niż w dużo w innych ciekawych, interesujących rzeczy, także jestem zadowolony z drugiego miejsca, jednakże z perspektywy całego sezonu troszeczkę e, żałuję, że w zasadzie jedno spotkanie zadecydowało o tym, że, że nasza przeprawa w półfinale Mistrzostw Polski mogła być dużo, w półfinale, w samych playoffach mogła być zdecydowanie łatwiejsza niż jest teraz. W personalnych to w, oczywiście zwyciężyć jak, jak, jak najszybciej, w, nawet zakończyć tą rywalizację w trzech meczach, ale nie możemy zapominać, że to są playoffy i każdy z zespołów da z siebie wszystko i e, wszyscy zdajemy sobie sprawę, nie tylko są to zawodnicy Trefla, ale również A Z S-u Koszalin, że e, można zakończyć sezon w, w tydzień czasu, a na pewno w, nie, ża-, żaden z nas, z, z moich kolegów w klubie, a i również kolegów w A Z S-ie e, nie chce poświęcić dziesięciu miesięcy pracy do, do odpadnięcia w pierwszej rundzie, także na pewno e, ciężka przeprawa przed naszym zespołem, ale, ale w, po odczarowaniu Ergo Areny, kiedy, kiedy w, nareszcie zaczęliśmy tam wygrywać w tych najważniejszej etapie, wydaje mi się, że jesteśmy faworytem tego spotkania i, i mam nadzieję, że tylko potwierdzimy naszą postawą na boisku i doniesiemy dwa zwycięstwa w, na Ergo Arenie, pojedziemy do Koszalina, będziemy walczyć o to, żeby zwyciężyć po raz trzeci i zagrać w półfinale. <laughs> Śniadania z teściem. <laughs> Nie, ale tak na poważnie to w, trenujemy przez cały tydzień, nie mamy ani jednego dnia wolnego, także w, czasu na relaks nie ma w, zbyt wiele. E, dostosowaliśmy nawet godziny treningów do, do pory meczowej, także wszystko, wszystko stricte ukierunkowane na, na te najbliższe spotkania i relaks jest w domu podczas poobiednej drzemki, także pełna koncentracja i, i w zasadzie inne rzeczy dookoła w, dla mnie w, nie są tak istotne jak, jak faza play-off, także jestem w, w stu procentach zaangażowany w to, żeby być przygotowanym w jak najlepszy możliwy sposób do, do rywalizacji z Koszalinem.
No myślę, że każdy z nas jest profesjonalistą i zdaje sobie sprawę z tego, że czasami w piłkę nożną nawet w jeden zero to też nie jest wysoki wynik, ale rzeczywiście w koszykówce e, takie porażki najbardziej bolą, ale są wkalkulowane oczywiście w, w taką rywalizację i nie możemy zapominać, że w tym sezonie liga jest na tyle wyrównana, że naprawdę ta czołówka jest tak blisko siebie, że rzadko kiedy było, kiedy zespoły wygrywały ze sobą więcej niż dziesięć punktów, także to też pokazuje, jak bardzo trzeba być skoncentrowanym przed, przed play-offem i wiedzieć, że czeka, czeka w ciebie osobiście zespół bardzo ciężka przeprawa. No na pewno, na pewno. Walczymy o tytuł Mistrza Polski. W, kiedy w sezonie zasadniczym można sobie pozwolić na jakąś porażkę, to, to teraz każdy, każdy przegrany mecz oddala e, szansę i wizję i pragnienie tego, że można w, cieszyć się ze zdobycia nie tylko tytułu Mistrza Polski, ale również srebrny medal czy brązowy jest naprawdę olbrzymim wyróżnieniem i ukoronowaniem pracy, którą się włożyło w, w początkowej części sezonu, także w, na pewno są to, trzeba znaleźć w sobie i na pewno one w te pokłady dodatkowej energii, chęci, mobilizacji tkwią w, nasz, w każdym z nas i, i na pewno damy z siebie wszystko, tak jak w, w kolejne zespoły, które będą występowały w play-offie. Czy zazdrościłem? Skłamałbym, jeżeli nie, ale mam trzy takie statuetki u siebie w domu i w, wydaje mi się, że Adam udowodnił w tym sezonie, że zasługuje na taką statuetkę. Cieszę się, że, że to zawodnik Trefla Sopot ją otrzymał, a nie jakiegoś innego zespołu, także to też obrazuje, że, że Adam cały czas się rozwija i cały czas jest coraz lepszym zawodnikiem i na pewno w, ten sezon może być dla niego przełomowy, gra naprawdę bardzo dobrze, pomaga zespołowi, także myślę, że w pełni zasłużył na to wyróżnienie i mam nadzieję, że w play-offie udowodni, że, że zasługuje na tę statuetkę. Miłe jest to, że wybierają tych zawodników inni trenerzy poszczególnych klubów, także jest to dla mnie bardzo istotne i też dodatkowa motywacja do tego, żeby udowodnić, że jednak <clears throat> zasługuję na, na występ w pierwszej piątce, w, na to wyróżnienie w całej Tauron Basket Ligi, także jestem bardzo szczęśliwy i mam nadzieję, że, że play-offy udowodnią, że jestem bardzo wartościowym graczem i potrzebnym Treflowi Sopot. Z tego miejsca, czyli wspaniałej, słonecznej, ciepłej sopockiej plaży, chciałbym Wam wszystkim serdecznie gorąco podziękować za Wasz doping, wsparcie i to, że jesteście z nami nie tylko w tych najlepszych, fajnych, miłych momentach, ale w tych cięższych. Dziękuję jeszcze raz. Sopocki kapitan Filip Dylewicz.